Nie.
Siemanko, widzowie. I gadaj do swojego telefonu, to będzie też słychać, a nie na tamtym odcinku, który jest już na tym kanale.
Siemano, widzowie, teraz będziemy robić najfajniejszy kulkę coś. Tylko czekajcie.
Okej, zabierz mi postaci, Dorota, i usuń te słabe, bo będę robić rebirfa. Usuń te Nubini Piscenini i otwórz mi bazę.
Czekaj.
Please.
Muszę,
Josie.
muszę włączyć cię, bo... Otwórz swoją bazę, a nie.
Okej, idę. Żeby ktoś tu się nie włamał.
Nie ma, my zamykamy.
Otworzona. O, ty mi też otwórz.
Dobra. Nie.
Bo ci powiem, co masz usunąć, a co nie.
Dobra.
Otwórz. A ja wyjdę na górę.
Chodź.
Okej, masz usunąć to, bo to słabe, to legenda. I ten sołg. Okej?
Co mam?
Te dwa.
I jakie jeszcze?
I to tylko te. Okej, teraz ten. Usuń.
Creepy
Nie no, to!
O, dobra, to.
To! Nie! To była Tripi Tropi!
Nie, no to wzięło.
No to usuń! O. I teraz ukradnij mi postacie, bo będę robić rebirfa.
No, najpierw Mateu. Mateu.
No to Maci.
Nie bij mnie, nie bij mnie. Nie bij mnie,
A to jest słabe. No.
Będzie mój na teraz. I ty nie Nie mogę go podnieść i położyć.
Nie, to będzie mój. Tylko Możesz.
Nie mogę.
Na dół idź.
Tak.
O tu! Musisz na dół, nie na górę. A ja będę dać moje postacie na dół, żebyś ty brała.
Biorę kilka parapów.
No to nie jest Big Bank Barabon.
No co?
Los Bombino to mój najlepszy brainrot.
Ja się go zabiorę sobie.
To jest mój najlepszy brainrot i ten.
Jaki ten byk? A potem mnie ukradniesz, nie na górze.
Na górze też mam takiego samego byka.
Jaka idę po niego.
To nie potrzebne mi. Espressona Signora też se daje.
Nie, nie. O, czekaj tylko.
Espressona Signora słaba. A Tralala nie ukradaj mi, bo będzie mi potrzebny do rebirfu.
No ukradniesz.
O, dobra.
Nie ukradaj mi, nie ukradaj mi tego. Ukradnij mi tego. Tego złotego talala ukradnij.
O, tato?
Bo on jest, no, bo on jest...
Okej. Banan, nikaj.
No okej, ciszej.
Czekaj.
O, zabieraj mi, ja to sobie.
Zabieram go?
No. A tego drugiego talala nie, bo on będzie mi potrzebny do rebirthu, jest słaby.
No i co się wylosuje się?
Nie do rebirthu!
A.
Żebym zrobił rebirth i dostał coś.
I biorę los bombino.
Bo Los Bambinos. Okej, daję na dół moje brainoty.
No, no. Ja już zaraz nie będę miała miejsca.
O, prawie usunąłem Spidera. Zapomniałem.
Samymi Spidermani?
No. Tu daję.
Ej, tak!
I też mi zabiera, ja daję po prostu.
Biorę samymi Spidermani.
Lawaka Saturno Saturnita.
A mogę tą labakę kako?
No mówię, zabierasz mi wszystko, bo muszę zrobić rebirth, tylko nie tralala.
Bo robić nim labirynta.
Sobie robię.
No wiem. Jaka, jaka, jaka. Ja już zaraz nie będę miała miejsca tych. Tego.
A to nie moja sprawa, że mam tyle sesy w bazie. No, ukradnij mi Los Bombinos.
No, bo no drugie ma.
No i to moje najlepsze dwa brainoty, bo Los Bombinos i tamten drugi.
Ja też mam los bombinów, mogę sikać.
Nie, bo ja muszę zrobić rebirfa. Rebirfa.
A ja mam karaoke.
No ja mam tyle.
Okej, okej.
Okej, zabieraj jeszcze ostatni ci został brainot do ukradnięcia.
Ja już nie mam chyba miejsca.
I na górze!
A, no tylko jest na górze.
Na górze mi ukradnij brainota.
Uwaga, jakiego?
No tego, tylko ten jeden jest.
Ale co, jest coś na samej górze?
Okej, przestanę gadać. Mogę coś do twojego telefonu powiedzieć?
No.
Siemanko widzowie, moja siostra będzie mi ukradła brainoty, bo muszę zrobić rebirfa. Ty nagrywasz? Nagrywasz, okej. Robię rebirfa.
Nie, to jest na coś na górze?
Nie ma, mam trzecie nie, miałem już trzecie piętro.
Oka.
Mam drugie miejsce. Okej, co teraz będę potrzebować? Udin din din dun.
Ej, a mogę mieć te nogi na pieniądze na chwilkę?
No, zaraz ci zabiorę moje.
Nie, najpierw muszę mieć pieniądze.
Dodali nowy.
Był dzień, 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 dzień.
Dodali nowy rebirth, 15 rebirth dodali.
Ej, mogę zrobić później Kilka
La Vacca Saturno Saturnita.
Zbierz pieniądze z lawaki.
Komu? Mikaś usunął go. Usunąłem sobie labatkę.
Nie, ja sobie zużyłem. To moje. Teraz wszystko zabierać.
Bisonte Giupitere.
Widzowie, zostawcie łapkę w górę i suba.
Ale mojego nie, Mojego nie jego, okej?
To jest też mój.
Ale mogę jednego mieć.
Okej. Okej, widzowie, zostawcie łapkę w górę i suba. Okej? O, biorę kar, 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 kar.
Kar, ker, kar, kur, kur.
Okej, zostawcie łapkę w górę i suba i oglądajcie mojej siostry kanał.
Nie mojego sami nie Spidermana, to są mój.
Nie, to mój.
Bo ja mojego czekałam jako.
<laughs> Czemu to jest diamentowy? To mój.
A ja mogę na chwilkę.
No to weź. Ja potrzebuję pieniądze, żeby sobie.
Los Bombinitos.
A ja Usunąć, bo już nie ma miejsca.
To daj na dół.
To jest słabe.
Nie, to jest moje najlepsze.
No to zabieraj sobie.
O ty jesteś jakaś głupia.
No to zabierz sobie.
No to nie będę cię wyzywać, ale to moja.
Ja się
Najlepsze.
Krabo limoneta.
tutaj sami Spidermani mojego.
Nie możesz jeszcze, ja muszę do swojej bazy dać.
Dobra. O, dobra. I nie ukradaj mi już. Dobra?
Okej, masz dwa brainoty, które nie potrzebuję. Te dwa, tam, a los ma.
Nie są.
Tralalelo tralala.
Okej, te dwa, gdzie właśnie stoisz. I tam, tam, to moje.
Los Mateo to mój.
To nie jest Los Mateos, to jest Mateo.
Dobra, dobra, dobra.
I to... Ej no! Wpuść mnie!
Dobra. Nie zabieraj Los Mateo.
To nie ma Los Mateo, to jest zwykły Mateo.
Mateo.
Eju.
Masz tam Los Bombinos i tam drugi.
Ostatnie pieniądze od niego wziąłem. Nie chcę Los Bombinos.
Nie no, miej sobie, będzie ci zarabiać.
Przecież ja mam na górze Los Bombinos.
Mój ten secret.
Samini Spiderini.
Nie!
Ale to nie, ten złoty to mój. Ała!
Nie mogę, nie mogę.
Ojej. Okej, zaraz koniec. Update będzie za 12 godzin.
Nie wyjdź. Masz mnie nie ukradać. A mogę na coś tutaj kupować? Nie fajne to jest.
A mogę?
Co? No bo chcę. Bo ja kupuję rzeczy.
Pa, pa! Okej. Ej, otwórz mi na chwilkę, please.
Czekaj, bo muszę.
Otwórz mi na chwilkę od bazy twoją. Otwieraj mi bazę.
Dobra.
Chcę coś załatwić.
Na górze?
Nie no, na dole. Otwórz, otwórz. Dzięki.
Co ty się załatwisz?
Samini Spiderini.
A, tego
Pa, pa, piu, piu.
Mogę tego wziąć, bo mój jest taki inny. Mój jest diamentowy, okej?
Elo, widzowie.
I Ej.
Pa, pa!